Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie robić Overwatche i będziemy sprawdzać, czy osoba sprawdzona jest cheaterem, czy też nie. A więc bez przedłużania zapraszam do oglądania. Tak więc dowód już pobrany, przechodzimy do oceniania demka. Tak więc to już jest demko i jest tutaj co prawda 32 tick rate, ale no, myślałem, że już to naprawili i myślałem, że już będzie w miarę git, ale zobaczymy, czy on naprawdę cheatuje, czy może to jest jakiś, nie wiem, przypadek. Chociaż jak tak patrzę, on wie, że tam jest gość. Miałem nadzieję, że będzie coś ciekawego. Zobaczymy, aż strzeli. Tamten też jest celowany. No. Mi się zdaje, że to jest na pewno, czym bardziej, że na początku był na bunny hopie, więc w takim razie to jest bardzo prawdopodobne. Zobaczymy. Chociaż jeden strzał, żeby oddał, żeby była pewność. Albo jest on jakiś, nie wiem, słabszy. Ja widać, że tutaj ten diament tam również pewnie bana wyrwie. Dobrze, no i mamy dowód, więc przechodzimy do kolejnego demka. Tak więc zaznaczam tutaj oczywiste, ponad wszelką wątpliwość, prawie przed wszystkim, bo tego nie sprawdzałem całego, więc przesyłamy i chyba czekamy na kolejne demko. Tak więc przechodzimy do kolejnego demka. Mamy tutaj Dust 2, jest to, może być to w miarę ciekawe, jeżeli nie będzie to podłogówka. No tutaj widzimy początek, już na sam początek chyba poszły reporty może. No na początku tutaj coś nie idzie. Przejdźmy może do meczu samego. Dobra, więc jesteśmy już w samym meczu, zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądać. No jak na razie no, autobany hopa raczej nie ma, z tego co ja widzę przynajmniej. Tutaj musimy też zwrócić uwagę na to, że jest 32 tick rate, przez tak naprawdę te strzały będą jeszcze gorzej wyglądać. Gra z P2000. Strzelać jakoś dobrze nie strzela, może się później odpali. Prawdopodobnie. A tutaj siadł headshotcik, ale to bardzo normalne. Chociaż znając życie, to oni go zgłosili może, jeżeli to byłoby report właśnie za tamtego headshota, no to prawdopodobnie oni na, nie wiem, Silverach 1, Silverach 2 by musieli grać. Bo raczej wątpię, żeby ktoś za jednego headshota takiego jest normalnego zgłosił, bo miałem sytuację, że Gosek miał bardziej lekkiej strzała niż ja przez całe życie, bo jakby nie wiem, 180 stopni zrobił mi takiego one-tapa w głowę, dał z USPS-a.
No był wcelowany, więc mogło być po prostu. Może to być równie dobrze smurf. No tu akurat nie trafił. No. Jak najbardziej normalny jest aktualnie jeszcze te demko. Nie sądzę, żeby tutaj był cheater. Dostał w nogę, mógł strzelić w głowę, było bardzo prawdopodobne. Dostał w ciałko, no normalne bardzo akurat. No tutaj taki trochę wystraszony wycofał się. No, strzelił headshotcika, więc gites. Jak na razie nie widzę tutaj coś, za co bym mógł dostać reporta. Tutaj idzie sobie na B i zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Jeżeli tutaj by przez ścianę coś patrzył na chłopa, no to jak na razie sprawdzam miejscówki, czy albo bardzo dobrze się kryje. Okej, niby wszystko jeszcze git, tylko zastanawiam się, czemu on nie sprawdził tej miejscówki na prosto od trupiarni, nie wiem, jak to się tam nazywa. Z tego miejsca, z którego wychodził, po prawej stronie, jakby tam teraz patrząc się. No właśnie tam, gdzie teraz szedł. Nie sprawdził tego miejsca, tylko od razu już szedł tutaj. Może dostał info od kolegi w sumie, ale nie wiem, na razie jest jeszcze normalny ten mecz. Na razie nie dałbym nic jakby, jeżeli chodzi o pozytywne. Bardziej bym dał wszystko na nieoczywiste. No, dostał tutaj one tapa, więc może dostanie jakiegoś rage'a i odpali się nagle. Zobaczy się. Tutaj wcelowany. Nie wiem, czy on usłyszał wroga, czy jak to miało wyglądać. A normalnie, na razie jakby mógł się po prostu wycofać dla bezpieczeństwa, bo o, tam już pewnie słyszał, więc... A tak jakoś tak troszeczkę do góry tak zerknął troszeczkę, ale jeszcze jakoś tak... Albo bardzo dobrze się ukrywa. Lecz nie... Okej. Niby mógł słyszeć, no ale jednak ten wallhack tak minimalnie był widoczny. Czy to aimbota to bym na razie nie zaznaczył, ale tego wallhacka już tak powoli bym się zastanawiał nad tym. Ponieważ no nie oszukujmy się, jakoś dziwny był ten wpatrzenie się.
On chyba wie, że jest wcelowany. Tak, mi się zdaje, że on wie, że jest wcelowany. No. Jest bardzo prawdopodobne, że on się nie wychylał, bo wiedział. Albo ktoś mógł powiedzieć po prostu, że to jest AWP i żeby nie pikował. I to jest też prawdopodobne. Przez co ja bym bardziej obstawił chyba na to, że to mogło być AW, jakby mógł dostać info od kolegi, że to jest AWP. No i tyle. No. I możliwe, że po prostu to jest jakiś, nie wiem, pasza biceps AWP. <laughs> Bo strzelać nieźle strzela akurat. A na razie nic podejrzanego nie widzę. W zasadzie pewnie dostał teraz info, że wchodzą longa. Mógł iść na plecy, ale chyba teraz to zrobi. No tak, teraz pójdzie na plecy. Mógł troszeczkę się pośpieszyć, żeby to prędzej zrobić, bo zyskałby na czasie. Jednak coś się wycofał. Dziwne zagranie z jego strony, chociaż jednak mógł w sumie, jakby tak się zastanowić, mógł równie dobrze zbejtować przeciwników, żeby ktoś patrzył cały czas plecy. Został teraz 1 na 2, przez co jeszcze zobaczę, jak to będzie wyglądać. No tutaj pudłuję. O, trafił. Normalny strzał, muszę przyznać. To jest celowane w jedno miejsce, więc tutaj nie wygląda, żeby miał wallhacka. Tutaj to bardzo normalnie wygląda akurat. O, on dostał tam w nogę. Trochę dziwne, że on tak strzelił. Troszeczkę tak podejrzane, ale tylko troszeczkę bym powiedział. Nie wiem. Szczerze to ciężko stwierdzić, czy to jest ten wallhack, bo aimbot na pewno nie. A tutaj widzę, że Flaming dostał kika za to, że na początku mecza, na początku rundy zdjął swojego koleżkę z drużyny. Pewnie nie wiem, pewnie były tam jakieś, doszło do jakichś starcia słów. Dobra. Myślę, że mógł mu dać wallhacka, bo on jakoś tak coś na zasadzie, że wpatruje się. Jak widzi, że gostek odchodzi, no to on jakby przestaje się wpatrywać. Jak widzi, że gostek znowu przychodzi, no to Bardzo, bardzo dobrze to rozgrywa. Jakoś... Interesujące, że tak przez ścianę się na niego w miarę patrzył. Dobrze się ukrywa. A jakoś tym celownikiem za bardzo mu tak... No, zdjął go. Ale jakoś mi tak przez tą ścianą, chociaż to pewnie jest przypadek, no ale... Mimo wszystko zdaje mi się, że to jest takie trochę... Jeszcze mamy trochę tego demka, więc jeszcze się to zobaczy, ale... No nie powiem, że nie jestem pewien. Możecie napisać w komentarzu, jak wy sądzicie. Miał 11 tysięcy, mógł sobie dokupić w sumie kamizelkę, bo to jakoś dużo by nie stracił na tym. Jak ma w ogóle 8, ponad 8 tysięcy, a jakoś też sobie nie kupił nic. Ciężko stwierdzić, tak patrzę. I jakoś z tym celownikiem tak czasami on za bardzo aż. Rozumiem, można być lepszym. Mógł to po prostu przeskanować, ale mimo wszystko ten celownik jakoś tak trochę za bardzo na nim jest. Na tym gostku. Zerknijmy, co tutaj zrobi. Troszeczkę dziwne było to, że się tak schował jakby. O, tutaj jakoś tak... A, dobra, jednak nie. Mógł dostać info. Wspomaganie celowania na pewno nie, jeżeli o to chodzi. Wspomaganie pola widzenia.
No nie. Nie, nie dam mu tego, bo nie, mi się zdaje, że nie ma cheatów. Tak więc możecie napisać w komentarzu, czy według was miał cheaty, czy nie. Musicie zwrócić uwagę też, że to jest 32 tick rate, przez co gorzej widać tak naprawdę. No i to już będzie na tyle. Przesyłam werdykt, tylko jeszcze się upewnię. Tak, przesyłam werdykt i ja życzę wam miłego dnia lub wieczoru. Trzymajcie się, no i cześć.